Motywacja przez wiarę. Zwycięstwo dzięki porządkowi. Boży rytm na każdy dzień. Niech Bóg Ci błogosławi. Halleluja! Słuchasz Christian Culture, a to jest Motywacja przez wiarę, metoda pięć, dziesięć, piętnaście. Żyjesz w Bożym pokoju, czy w chaosie, który cię wyniszcza? Dziś jest trzeci dzień naszego duchowego wyzwania. To moment, by zadać sobie pytanie, które oddziela duchową siłę od duchowego letargu. Czy moje życie jest uporządkowane zgodnie z Bożym rytmem? Bo Bóg nie jest Bogiem nieporządku, lecz pokoju. Pierwszy list do Koryntian, rozdział czternasty, werset trzydziesty trzeci. Apostoł Paweł mówi to w kontekście zgromadzenia wierzących, ale jego słowa ukazują coś więcej – charakter Boga. Boga, który pragnie wprowadzać pokój i harmonię, nie tylko w Kościele, ale też w twoim codziennym życiu. Bracie, chaos nie jest twoim powołaniem. Bałagan w sercu, w myślach, w domu, w planach to nie pochodzi od Boga. On pragnie, abyś żył w harmonii, z jasnością, spokojem, ze stabilnością. Boży porządek nie oznacza braku burz. Boży porządek oznacza pokój nawet w środku burzy. Rytm pięć, dziesięć, piętnaście. Duch, ciało, umysł. To nie jest zwykły poranny rytuał. To duchowy fundament zwycięstwa. To strategia armii Jezusa Chrystusa. Pięć minut dla duszy. Wstań, podziękuj, otwórz Biblię, pomódl się. To twoje pierwsze duchowe śniadanie, połączenie z niebem. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Ewangelia Mateusza, rozdział szósty, werset trzydziesty trzeci. dziesięć minut dla ciała. Rozruszaj się, zrób kilka ćwiczeń, przejdź się, napij się wody. Twoje ciało to świątynia, traktuj je z szacunkiem. Czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego? Pierwszy list do Koryntian, rozdział szósty, werset dziewiętnasty. piętnaście minut dla umysłu. Czytaj, słuchaj, ucz się, rozwijaj się. Bóg nie powołał cię do stagnacji, ale do wzrostu. Odnowieni w duchu umysłu waszego. List do Efezjan, rozdział czwarty, werset dwudziesty trzeci. To nie tylko plan dnia. To Boża taktyka na twoje zwycięstwo. Porządek rodzi pokój. Pokój rodzi skupienie. Skupienie prowadzi do zwycięstwa. Kto jest wierny w najmniejszym i w wielkim jest wierny. Ewangelia Łukasza, rozdział szesnasty, werset dziesiąty. Modlitwa zwycięzcy. Panie Jezu, dziękuję Ci, że nie jestem sam w moim zmaganiu. Dziękuję za Twój porządek, który przynosi pokój. Uczyń mnie wiernym w rzeczach małych, abym z Twoją pomocą odnosił zwycięstwa tam, gdzie inni się poddają. Duchu Święty, prowadź mnie przez każdy dzień. Amen.
Zadanie dnia. Wprowadź dziś rytuał pięć, dziesięć, piętnaście w życie. Zapisz w notatniku jedno zdanie. Dziś zwyciężam przez Boży porządek. A teraz pomyśl, co dziś zrobię inaczej, aby Boży porządek naprawdę zapanował w moim życiu? Podziel się tym zdaniem w komentarzu. Niech inni wojownicy też się zainspirują. Jesteśmy w tej walce razem. Jesteś częścią armii Jezusa Chrystusa. I jesteś potrzebny. Słuchaj, subskrybuj i udostępniaj dalej. Opracował Cezary Rogowski. Bóg z tobą, dzielny wojowniku.
Gorąca nowość.
Gdy rano wstaje, cisza wciąż trwa. Duch Święty mówi, to właśnie ja. Nie muszę biec, nie. Gdy rano wstaje, cisza wciąż trwa. Duch Święty mówi, to właśnie ja. Nie biegnę w stresie, nie gubię tchu. Zaczynam dzień w rytmie Twym, mój królu. Zasiadam do stołu, śniadanie z mistrzem. Chleb i słowo, mój pokój w ciszy. W jego rytmie chcę zawsze żyć. Miłością oddychać, w świetle się skryć. Jeśli on prowadzi, każdy krok ma sens. Jezu mój, królu mój, codzienny cel. Świat krzyczy biegnij, ja mówię stop. Z tobą mam pokój, nie gubię kroku. Każda godzina to łaska Twa. Z tobą me życie sens zawsze ma. Zasiadam do stołu, śniadanie z mistrzem. Chleb i słowo, mój pokój w ciszy. W jego rytmie chcę zawsze żyć. Miłością oddychać, w świetle się skryć. Jeśli on prowadzi, każdy krok ma sens. Jezu mój, królu Mój codzienny cel. Nie chcę wracać do hałasu, nie chcę głodu duszy znów. Wierny w małym, tak wołam dziś, wierny Tobie na zawsze być. Zasiadam do stołu, śniadanie z mistrzem. Chleb i słowo, mój pokój w ciszy. W jego rytmie chcę zawsze żyć, miłością oddychać, w świetle się skryć. Jeśli On prowadzi, każdy krok ma sens. Jezu mój, Królu mój, codzienny cel. Boży rytm to mój hymn. Z Tobą, Panie, wygrywam dziś.